No ale w takim razie jak ktoś z innej religii, całkowicie z innej religii, nie z chrześcijaństwa, powie, no ale ja też wierzę w Boga.
To tak jak ze spotkaniem. Wszystko się odbywa pomiędzy Bogiem a człowiekiem. I my nie mamy prawa ingerować z zewnątrz.
No to dlaczego mówimy, że akurat Boże Słowo? Że Boże Słowo to jest to natchnione od Pana Boga.
Kościół to uchwycenie Boga jako osoby w komunikacji z nami.
Czy tylko jeden Kościół ma rację? Pod jednym z naszych filmów pojawił się komentarz, że czy bez Kościoła można być zbawionym? Ja zapytałem bez Kościoła, czyli budynku, <laughs> no bo nie wiedziałem, tak trochę żartobliwie, ale też chcemy, drodzy widzowie, wie, że chcemy, żebyście wiedzieli, że traktujemy poważnie to, co piszecie. Nie zawsze odpisujemy, bo jest sporo tych komentarzy, ale staramy się wychwytywać te komentarze i dawać odpowiedzi. Ja sam nie dam tej dobrej odpowiedzi, studiowałem teologię wiele lat, ale dużo zapomniałem. A tutaj siostra studiuje cały czas na bieżąco, jest biblistką, więc drugie pytanie, czy tylko jeden Kościół ma rację?
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
To jest bardzo dobre pytanie, które nam wskazuje na to, gdzie, skąd pochodzi ta jedyność. Bo w zamyśle Jezusa dokładnie Kościół jest jeden, bo jest jeden Bóg. Paweł nam to później dookreśli. W pierwszym liście do Koryntian jest jedno ciało, jest jeden Bóg, jest jeden Kościół. I teraz e, idźmy od początku. Kiedy Jezus e, tworzy Kościół, to pojawia się najpierw to stwierdzenie takie przy prymacie Piotra, czyli przy tej scenie, kiedy Jezus mówi Piotrowi, e, ty jesteś Piotr opoka, na tej opoce skała, na tej skale zbuduję mój Kościół. I ten zaimek dzierżawczy jest bardzo ważny. Ja otworzyłam sobie akurat Izajasza, który już od początku swojej księgi mówi o uniwersalizmie myślenia Pana Boga, ale o tym za chwilę, bo pierwsze, na co wskazuje Jezus, to jest mój Kościół. I teraz słowo Kościół. Eklezja od dwóch greckich słów. Ek kaleo. Kaleo czasownik, który mówi wołam, ek z. Czyli istotą Kościoła jest bycie z zawołania. Czyli najpierw ktoś woła, potem ktoś słyszy wołanie i na nie odpowiada. I wtedy staje się Kościołem. Kto woła? Bóg woła. Bóg mówi. Człowiek potrzebuje usłyszeć to, co Pan Bóg przekazuje, odpowiada na to, jeśli chce, w danej chwili. Nie mamy odpowiedzi na całe życie, odpowiedzi udzielamy każdej chwili, każdego momentu. I wtedy odpowiadając, czyli ukierunkowując się na wołającego, tak?
staje się Kościołem. Zatem jeden wołający, każda indywidualna, osobista odpowiedź i przybliżanie się do tego jednego. I teraz jeżeli każdy z nas odpowiada na to wołanie tej jednej osoby Boga, to stajemy się, stajemy blisko siebie, stajemy się jednym Kościołem.
Często taki argument się pojawia, tam właśnie z Efezjan, odnośnie tego, że jest jedno ciało, jeden, jeden Pan, jeden chrzest. No i dużo ludzi mówi, że no jest jeden chrzest, więc jeśli ja zostałem ochrzczony, załóżmy w kościele katolickim, no to jestem katolikiem. To znaczy, że no to ten chrzest łączy tylko Kościół katolicki.
Tu nie chciałabym wchodzić w ustalenia, które już są podjęte pomiędzy kościołami poszczególnych denominacji, jeśli chodzi o uznanie chrztu, ale myślę, że idźmy w głąb, idźmy do tej terminologii pierwotnej, bo teraz użyłeś słowa katolicki. Katolikos znaczy powszechny. I teraz jak myślimy sobie dobrze, jak Biblia widzi powszechność, i to jest właśnie to, do czego chciałam nawiązać, jak otworzyłam Izajasza. W Starym Testamencie Pan Bóg bardzo mocno pcha Izraela w kierunku zauważenia, że Boga interesują wszyscy ludzie. I to mamy zarówno u Izajasza w drugim rozdziale, gdzie wszystkie narody popłyną do Jerozolimy, do świątyni dokładnie. Nie tyle do Jerozolimy, co do świątyni, czyli do miejsca przebywania Boga. Dlaczego popłyną? Nie ze względu na samą, samo miejsce, tylko ze względu na Jahwe. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami, czyli ze względu na Boga. Teraz y, mamy y, tą Rahab już przywoływaną w poprzednim naszym podcaście, która y, stwierdza, y, Bóg pokazał nam, którzy jesteśmy Kananejczykami, jaką On ma potęgę. Mamy mnóstwo tych świadectw starotestamentalnych, które rozszerzają spektrum myślenia Pana Boga jak w przekazie, bo myślenie Pana Boga jest szerokie cały czas, ale my <laughs> jako ludzie mamy problem z uchwyceniem tego. Przekazują to szerokie spektrum, na przykład dziesiąty rozdział Księgi Rodzaju, który mówi o tym, jak Pan Bóg rozsyła ludzi na wszystkie terytoria. I potem mamy wieżę Babel, gdzie człowiek mówi, nie, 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 wszyscy tutaj razem, proszę, tu grzecznie, w jednym uniformie. To w ogóle nie jest myślenie Pana Boga. Dlaczego o tym mówię? Bo zobacz, jest zesłanie Ducha Świętego i nie mamy jednego języka, który mówi Duch Święty i wszyscy w tym jednym języku. Nie, każdy z nas słyszy swój język ojczysty.
Czyli ten język najbardziej wewnętrzny dla każdego z nas, ten jakby język, który zawsze jest zrozumiały, z którym wyrośliśmy. Zatem mamy ten pluralizm. I jak mówimy katolikos, czyli powszechny, to to ma wyrażać ideę, że Kościół jako wspólnota tych zaproszonych, czyli wołanie Pana Boga skierowane jest do wszystkich, a ty decydujesz, każdy personalnie decyduje, czy się staje Kościołem. Czyli czy ja chcę z tej powszechności skorzystać, a ta powszechność mi mówi, nie musisz być jakiś, możesz być sobą. No i teraz znajdźmy się w denominacjach i myślę, że tu warto odwoływać się cały czas do pytania, gdzie jest Pan Bóg, tak? Jak dla mnie dzisiaj Pan Bóg się objawia? Ja chcę iść za Nim i wiadomo, w miarę poznawania chcę mieć wszystko, jakby chcę wiedzieć więcej, no to idę, tak?
No w takim razie, czy ktoś, <clears throat> kto gdzieś tam sobie wierzy w jakiegoś Boga i mówi, no dobrze, to w takim razie ja też wierzę w jakiegoś tam Boga, czy, czy mój Bóg nie doprowadzi mnie do tego kościoła, czy tak samo nie znajdę się w niebie tak jak ty, albo po prostu, czy to nie jest ten sam Bóg?
O, i to osta- ten ostatni wariant jest kluczowy. Czy to jest ten sam Bóg? Bo zacząłeś mówić, wierzę w jakiegoś Boga, a potem mówisz, jakby skończyłeś na pytaniu, czy to jest ten sam Bóg. I to jest najważniejsze. Zatem jest pytanie, kim jesteś, Boże? I teraz, żeby otrzymać odpowiedź na to pytanie, to ja potrzebuję, tak jak słucham Ciebie i Twoich pytań, tak potrzebuję spotkać się z Bogiem i wejść z Nim w komunikację, czyli słuchać, poznawać Go, widzieć Go w akcji, zadawać pytania, wprowadzać Go jakby w moje życie, tak żebyśmy żyli razem. I wtedy rozpoznaję, kim Bóg jest. I wtedy stawiam sobie pytanie, czy chcę być z Nim, bo to jest to pytanie. Słowo niebo nie oznacza, czy polecę wyżej niż latają samoloty jakby takie no, najwyższej, z najwyższej półki, tylko jest pytaniem, czy chcę być z Bogiem, bo to jest przestrzeń, w której On jest dookreślany od czasów perskich.
No ale w takim razie jak ktoś z innej religii, całkowicie z innej religii, nie z chrześcijaństwa, powie, no ale ja też wierzę w Boga.
To tak jak ze spotkaniem. Wszystko się odbywa pomiędzy Bogiem a człowiekiem. I my nie mamy prawa ingerować z zewnątrz. Zatem On nie może mi zadać tego pytania.
Bo ja nie odpowiem mu na to pytanie. Czy on będzie z Bogiem, z którym on się spotyka, on rozmawia, czy on będzie z tym Bogiem po śmierci? Ja nie znam odpowiedzi na to pytanie. Odpowiedź na to pytanie zna Bóg. I w, w Kościele katolickim jest taki dokument Dominus Jezus z dwutysięcznego roku, którym bardzo mocno jest zaznaczone, że pierwiastki Bożego objawienia są wszędzie, we wszystkich kulturach i we wszystkich religiach. Objawienia Boga Jahwe, tak? Boga w Trójcy. One są we wszystkich kulturach, we wszystkich religiach. To jest stwierdzenie bardzo brzemienne w treści, bo ono pokazuje, że to nie my definiujemy Boga, tylko my go odkrywamy. W związku z czym my możemy sobie tylko nawzajem tłumaczyć to, co na dzisiejszy stan badań naszej kultury, doświadczenia bycia z Bogiem, poznawania Jego, Jego światła. Jesteśmy w stanie powiedzieć w oparciu o to, co On nam przekazał. Ale Bóg jest znacznie szerszy. Dlatego, żad-, dlatego mówimy o Kościele, że to jest właśnie wspólnota z zawołania, czyli nie, to nie jest syn agere, przy całym szacunku do synagogi, to nie jest inicjatywa oddolna, spotkajmy się, bo wtedy będzie nam razem, lepiej razem spotkamy Boga. To jest odwrotnie. Pan Bóg mówi, nie jesteście w stanie mnie poznać, jeśli ja wam się nie objawię. Zatem zapraszam was i nie wy definiujecie mnie, ale ja wam siebie pokazuję, więc wy odkrywacie. Co to pokazuje nam z kolei? Że cały czas będzie rozszerzała się pers- nasza perspektywa poznawcza. Że cały czas będziemy lepiej, głębiej poznawać Pana Boga. Jeśli tego nie robimy, no to trochę tracimy. <laughs>
To w takim razie dlaczego siedzimy tu przy Bożym Słowie? Czy jak pokazać takiemu człowiekowi, który mówi, dobrze, ja też wierzę w tego Boga. I po co? I on powie, ta osoba powie, nie jest potrzebna mi Biblia, ja mam swoje jakieś rzeczy, ja tu sobie go poznaję w naturze. To jak do tego ma się Słowo Boże?
Słowo Boże jest bezpośrednim przekazem Pana Boga o Nim, ale yy, ja jestem absolutnie przeciwnikiem tego, żeby kogokolwiek do czegokolwiek zmuszać. Zatem to jest tak, jeśli chcesz poznać kogoś, to zdajesz sobie sprawę, że potrzebujesz, żeby on ci o sobie opowiedział. Potrzebujesz go zobaczyć w akcji. Nie jest istotne to, co ty o nim myślisz, tylko to, jaki on jest. W związku z tym tutaj naturalnym jest dążenie do lepszego rozumienia, do poznawania, do spotykania. Więc jeśli ta osoba chce naprawdę poznać Boga, to sięgnie po Biblię. I pewnie nie tylko po Biblię, ale będzie sięgać po różne przekazy, pytając się, Panie Boże, czy to Ty, czy to Ty mnie się tutaj pokazujesz? I do tego mamy głowę, żebyśmy też oceniali spójność tego przekazu, wiarygodność, widzieli, jak to się weryfikuje w życiu, czy są tego świadkowie. To jest kolejna rzecz. Zatem absolutnie odkrywanie. Stąd zależy to od po prostu pragnienia i zaangażowania osoby. Bo nie jest ważne, co ja myślę o Bogu, tylko to, jaki On jest. I to jest taki paradoks, bo zobacz, im lepiej kogoś znasz, tym trudniej byłoby ci go scharakteryzować. Pomyśl sobie o takich osobach, które naprawdę świetnie znasz, czy byłbyś w stanie je tak dokładnie opisać, tak żeby zamknąć już definicyjnie te osoby.
Nie, no masz rację, rzeczywiście to byłoby trudne.
Łatwiej jest nam nawet mówić o osobach, których nie znamy, bo wydaje nam się, za mało mamy wiedzy. Wydaje nam się, że jesteśmy w stanie je scharakteryzować. I to jest <laughs> też trochę podpórka dla stwierdzenia, że dużo wiedzy prowadzi do Boga, a mało wiedzy od Boga oddala od faktycznego Boga. Dlatego, że uważamy, że wiemy. A im głębiej się poznajemy z Bogiem, tym bardziej rozumiemy, że On jest fenomenalny, tak jak naprawdę każda osoba jest fenomenalna. W Nim mamy samo dobro. Więc tutaj jest przestrzeń dla nas wszystkich do poznawania i do fascynacji.
To dlaczego mówimy, że akurat Boże Słowo? Że Boże Słowo to jest to natchnione od Pana Boga. Wiem, że to, kurczę, to jest duża bardzo odpowiedź, bo tego jest strasznie dużo, ale może, drodzy widzowie, bo to pewnie siostra Joanna odpowie na to pytanie, ale jest naprawdę, no właśnie, inaczej, po prostu bez, bez komentarzy. Zadaję to pytanie, dlaczego w takim razie, jeśli patrzymy, że Kościół, już rozumiem o, o co chodzi z tym Kościołem i rozumiem, dlaczego inspirujemy się Bożym Słowem, to ktoś zada pytanie, dlaczego Boże Słowo, a nie na przykład, nie wiem, Iliada?
To ja bym dała tylko, znaczy jeżeli mam dać odpowiedź praktyczną, to powiedziałabym przeczytaj to i to i powiedz dlaczego to, dlaczego to, a nie Iliada. To jest bardzo dobre wyjście. I teraz dlaczego dla mnie? Tak to powiem. Dlaczego dla mnie to, na pewno to? Ze względu na mm, spójność przekazu, spójność wizerunku Boga, ze względu na relacyjność, ze względu na to, że y, fenomen tego przekazu i rea- tego, co Pan Bóg tu przekazuje o sobie i jego realizacja przez, no już powiedzielibyśmy, kilka tysiącleci, z osobą Jezusa włącznie i z całą rzeczywistością Kościoła jest powalająca, dlatego że cały czas widzimy Bożą rękę. Jak rozpoznajesz Jego, to potem widzisz, jak On działa w świecie. Widzisz, w jaki sposób On funkcjonował w historii Izraela, w his- w prowadzeniu go, jak funkcjonował w prowadzeniu pierwszego Kościoła, a teraz Kościoła, we wszystkich jego przejawach i mówisz, no to jest niewiarygodne, dlatego że cały czas mamy tą spójność w działaniu Pana Boga, spójność w Jego myśleniu, spójność w Jego myśli wyzwalającej, w Jego myśli prowadzącej nas do prawdziwej naszej tożsamości, w takiej um, ukierunkowującej na relacje, a nie ukierunkowującej na wyliczenia, czy jesteś w porządku. I ta spójność, która jest przedstawiona w Biblii w sposób taki komplementarny, tak, kom, przepraszam, w sposób kompletny, ona jest niezwykła. W związku z tym e, ja tutaj powiem nic, nic nad to poznanie, które Pan Bóg nam daje w tekście biblijnym, ale tu nic na siłę, bo to jest tylko dla tych, którzy mówią tak, ja chcę poznać. Mi zależy, bo ty mnie fascynujesz, Boże, jako osoba i ja potrzebuję o tobie wiedzieć.
Amen. Więc drodzy widzowie, jeśli chcecie poznać, zapraszamy do czytania. I naprawdę znam wiele świadectw ludzi, którzy po prostu usiedli z Bożym Słowem i odnaleźli tam głos Pana Boga w swoim życiu. A kolejny podcast będzie odnośnie tych wszystkich pytań, które teraz się pojawiają w waszej głowie, czyli właśnie czy Biblia sobie nie przeczy. Ale to za chwilę. Musicie poczekać cały tydzień aż, a potem się dowiecie. Więc dziękuję ci bardzo, Joanno. I teraz jeszcze takie, może jakieś słowo podsumowania. Czyli dla ciebie Kościół to?
Kościół to uchwycenie Boga jako osoby w komunikacji z nami i spotkanie z ludźmi, którzy też go uchwycili. Amen.
Amen. Amen. Do zobaczenia za tydzień.